Gdzie jest Alexia? Pchli targ jest już otwarty od godziny.
A co jak ktoś kupi przed nami tamtą obróżkę, którą widziałyśmy?
Cześć! Skąd ten pośpiech? Ten pchlitarg to i tak żenada. No a ja znam kogoś, kto pracuje na o wiele lepszym.
O, skąd u ciebie tyle jadu?
Cóż, po prostu nie chce mi się już iść.
Mogłaś nam powiedzieć, czekałyśmy tu przez pół godziny.
Nie róbcie dramy. A teraz wybaczcie.
A teraz idziesz sobie do salonu? Miałyśmy przecież iść na pchli targ. Co jej się stało? Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody. V I P Pets, V I P Pets, baw się tak jak V I P Pets. Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni. Ten włos to sztos! I love V I P Pets!
Koniec marudzenia.
Kiedy będzie moja kolej?
Cierpliwości, zdążymy obsłużyć każdą z was.
Serio? Bo w tym tempie wątpię.
No?
Dlaczego tak mówisz?
Bo się strasznie ślamazarzysz.
Cóż, nawet jeśli to prawda, to nie musisz być aż tak opryskliwa.
Nie będę opryskliwa, jeśli będziecie pracować sprawniej.
Wybacz, Aleksio, ale zmuszasz mnie do użycia swojej super odżywki na wredne odzywki.
O, co to za paskudztwo? Cuchnie gorzej niż... A...
Co to było?
Odżywka! Od teraz, gdy znowu będziesz nieuprzejmą marudą, zagłuszy cię brzęczyk.
Tak nie można!
Alexia, weź przestań!
Wiecie co? Może ja jestem marudą, ale wy jesteście bandą sadystów!
To czaderska obróżka.
Tak, szkoda, że mieli tylko jedną.
Ale miałyśmy się nią dzielić, prawda?
No właśnie.
Powinnyśmy losować. Niech ktoś inny ją ubierze.
Nie przeszkadza mi to, mogę być ostatnia.
Subcio, to teraz Gwen, zdejmij ją, żebyśmy mogły wylosować. Ha? Gdzie ją wcięło?
Nic się nie stało. Pewnie przyniesie ją na losowanie jutro.
Hmm. Następnego ranka.
Juhu! Cześć wszystkim! Gotowe na losowanie? Kto dzisiaj <laughs> dostanie obróżkę?
A?
Zaczekajcie. Ja y, chciałam właśnie z wami o niej porozmawiać. E, postanowiłam ją zatrzymać.
Co?
Jest mi bardziej potrzebna niż wam, na moje koncerty. Pasuje mi wprost idealnie. Znajdziemy inną do dzielenia.
To niesprawiedliwe!
Wspólnie kupiłyśmy tę obróżkę.
Jeny, ale samolubna małpa!
O? Juliet, no wiesz? Gwen, podaj mi proszę tę obrożę. Będę wam ją przydzielał po kolei. I jak znowu będziecie tak nieuprzejme, to każdą potraktuję moją super odżywką przeciw odzywkom.
Proszę, tylko nie ta odżywka!
O nie, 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 tylko nie te piski!
O, dobrze się wczoraj bawiłyście? E, nie powiedziałabym. Poszłyśmy na pchli targ, ale została tylko jedna obróżka. I wywiązała się drama. Cóż, u mnie też nie jest różowo. Za każdym razem, gdy tylko e, marudzę, odzywa się to brzęczenie. Błagam, pomóżcie, to jakaś katorga. Dziewczyny, chyba wiem, jak możemy pomóc Aleksji. Chodźmy na plażę, zaraz wam wytłumaczę. Dziewczyny? Fabio? Fabio? Hmm, chyba nikogo tutaj nie ma. Obróżka! Hmm. Aj. Super! Dobrze, słuchajcie uważnie, bo nie będę powtarzać. Musimy pomóc Aleksji zmienić swoje nastawienie.
Tak, przez stres końcówki mi się już nie rozdwajają, a roztrajają.
Myślę, że powinnyśmy pomóc jej znajdować pozytywy nawet w najbardziej irytujących sytuacjach. Dobra, mózgownicę w ruch.
Pomyślmy, może kiedy ktoś się dla niej strasznie ślamazarzy, niech pomyśli o tym, że się bardziej stara.
Właśnie o to mi chodziło. Co jeszcze?
Tak, a złość piękności szkodzi.
Super! Zadzwońmy do Aleksji.
No cześć, Alexia. Wysyłamy ci rzeczy, o których możesz myśleć, gdy zaczynasz się denerwować. Lecą w wiadomości.
Hmm. Powoli, ale starannie? Złość piękności szkodzi? <laughs> I o to chodzi! A moje włosy przestały na mnie krzyczeć. Dziękuję!
No, problem Aleksji rozwiązany. No to kto dzisiaj weźmie obróżkę?
Co się stało?
Obroża zaginęła. Ktoś ją zabrał i musiał użyć tajnego przejścia. Mam tylko jedną podejrzaną.
Alexia zabrała obrożę po tym, jak jej pomogłyśmy?
Jak co zrobiłyście?
Ależ nic! Zupełnie! Dlaczego jest aż taka nieprzyjemna?
Czemu zmieniła się na gorsze?
A to co? Hmm? A. Cześć wam! Podobają się wam obróżki? Pamiętacie, jak mówiłam, że znam kogoś, kto pracuje na pchlim targu? Więc dałam mu obrożę i zrobił każdej z nas taką samą, tylko w naszych ulubionych kolorach. Teraz nie musimy się już kłócić. Jeśli tylko pozwolicie, muszę jeszcze coś załatwić.
A. Mhm. Hmm.
Creative Style.
Jest cudna!
Żegnamy odżywkę. Czy mogę ci zaufać? I nie będziesz już taka nieuprzejma?
Tak, możesz. Od tego brzęczenia aż mi ciepło na duszy.
<laughs> A niedzielenie się obrożą było zupełnie nieuprzejme.
O nie, to brzęczyk! Jesteś pewna, że to nie podpada pod narzekanie na siebie?
Nie, to tylko przyznanie się do błędu. Ale was nabrałam.
I love VIP Pets!